Projekt przebudowy elementów komunikacyjnych zlokalizowanych na działkach nr 759, 735 i 741 dotyczący ulicy Targowej, Kościelnej i Rynek w Osjakowie jest w końcowej fazie realizacji. Zostało jeszcze tylko założenie chodnika na ulicy Targowej oraz posadzenie drzewek w parkach koło kościoła i koło gminy. To, co jest już zrobione, mieszkańcom Osjakowa bardzo się podoba.
Ładnie jest i niech będzie aż miło teraz. Aż miło tak jest.
Gmina na upiększenie centrum Osjakowa potrzebowała 600 tysięcy złotych, z czego 350 tysięcy pozyskała z Urzędu Marszałkowskiego z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Prace prawdopodobnie potrwają do 30 czerwca, choć to mało czasu, ale gmina już zrobiła większość tych prac, między innymi są już nowe miejsca parkingowe. Na uwagę zasługuje już zrealizowany projekt, którego podjął się pan Krzysztof Hanulak. Mowa tu o renowacji ogrodzenia kościelnego. Nasza miejscowość pięknieje w oczach. Oby tak było już zawsze, by nikt tego, na co tak długo czekaliśmy, nam nie popsuł. Dla Osjaków Info Grzegorz Porucznik.